Witam wszystkich na Facebook Live. To wejście jest pomiędzy wykładami na naszej konferencji REPS, także jeżeli ktoś nie wie, o czym mówię, to to jest nasza czwarta konferencja REPs. Wszystkie szczegóły można znaleźć na stronie www.konferencjareps.com. Tam jest cały harmonogram, jest 20 wspaniałych prezenterów, którzy <clears throat> dzielą się wiedzą z zakresu medical personal trainer, ruch i dietetyka. Także jeżeli ktoś chce jeszcze zajrzeć, jeszcze nas odwiedzić, to serdecznie zapraszamy. Natomiast to wejście jest po to, żeby przybliżyć troszeczkę REPSA, żeby przybliżyć, jaką jesteśmy organizacją, dla kogo jesteśmy i może zachęcić co niektórych do właśnie przystąpienia do naszego stowarzyszenia. Pozwolicie, że podzielę z Wami ekran, gdzie znajduje się REPS. Tak, wczoraj mówiłam o ICREPSie, to jest instytucja, która jest troszeczkę nad nami, zrzesza kraje członkowskie i poniżej na stronie icreps.org, czyli organization, jest cała lista krajów członkowskich. Także można sobie zobaczyć, że nie jesteśmy jedni w świecie fitnessu, tylko jest wiele repsów, wiele systemów rejestrujących, które tworzą jedną całość. Teraz troszeczkę chciałabym <clears throat> przybliżyć samego REPSA. Wejdę tutaj na stronę REPs Polska, to jest nasza strona. Jak widzicie, jest tutaj też znaczek ICREPSA, czyli jest wyjaśnienie, że jesteśmy organizacją, która jest członkiem ICREPSA i tam nie rejestrują się indywidualne osoby, czyli indywidualni profesjonaliści, nie rejestrują też się szkoły. To stowarzyszenie <clears throat> ICREPSA jest tylko i wyłącznie dla krajów członkowskich. Także jest pula 15 krajów, które są membersami, które są zrzeszone i które tworzą taki światowy standard fitnessu. Staramy się, żeby w każdych krajach był ten sam poziom. Jeżeli w jakimś kraju jest ten poziom bardzo, bardzo niski, no to żeby zostać członkiem, trzeba jeszcze troszeczkę popracować, wypracować ten standard fitnessu w danym kraju, żeby być członkiem. My przystąpiliśmy do członkostwa już 7 lat temu, także zajęło nam to 2 lata, żebyśmy byli pełnoprawnym członkiem. Musieliśmy spełnić bardzo, bardzo dużo warunków, żeby faktycznie zasiąść obok takich krajów jak Stany Zjednoczone, Kanada, Australia, Nowa Zelandia, Emiraty Arabskie. Także jesteśmy bardzo dumni, pochłonęło to trochę naszej pracy, ale też bardzo, bardzo zbudowało fajny zespół, który wspólnie pracuje od długich lat. Także to jest strona REPs Polska i co możecie na tej stronie znaleźć? Na tej stronie możecie znaleźć trenerów i instruktorów oraz placówki szkoleniowe. W tym wejściu live zajmę się tylko i wyłącznie trenerami i instruktorami, tak żeby Wam właśnie, osobom, które są profesjonalistami w dziedzinie fitness, żeby przybliżyć troszeczkę ten panel. Także zobaczcie, tutaj jest panel trenerzy i instruktorzy. Jak zaistnieć na tym panelu? Wystarczy się tylko zarejestrować. Na ten moment rejestracja, sama rejestracja jest zupełnie bezpłatna, czyli wystarczy kliknąć tutaj zakładkę rejestracja i wypełnić dane i założyć sobie konto. Także to nie jest żadne konto facebookowe, to nie jest żadne konto na LinkedInie. Jesteśmy organizacją, która rejestruje instruktorów i dlatego ten panel nazywa się rejestracja. Nie ma tam miejsca na puszczanie własnych postów, na puszczanie reklam, nic z tego. Jesteśmy niezależni i każdy instruktor, który jest tutaj zarejestrowany, zgłosił się sam. Nikt go nie popchnął, nic nie jest wymagane, żadne państwowe ustalenia odgórne, nie ma żadnych takich ustaleń, że musicie być zarejestrowani. Absolutnie nie. I my też nie chcemy, żebyście mieli takie poczucie, że musicie się tutaj zarejestrować. Absolutnie nie. Chcemy Was po prostu zachęcić i przedstawię teraz benefity, dlaczego warto być w REPS-ie. Także to jest indywidualna rejestracja, tam troszeczkę jest do wypełnienia, ale to są dane, które są tylko dla nas, także one nie wychodzą na zewnątrz. To są dane, które my zbieramy po to, że jeżeli ktokolwiek chce na przykład wyjechać za granicę, to my potwierdzamy te kwalifikacje i ta osoba nie powinna mieć żadnych problemów w żadnym kraju członkowskim, a także w całej Unii Europejskiej. Więc jak już ktoś się zarejestruje, to jest pierwszy etap. Następnie, żeby widnieć tutaj na stronie, należy pokazać nam, jakie macie kwalifikacje, jakie kursy skończyliście, ile lat macie doświadczenia i wtedy komisja akredytacyjna przydziela Wam akredytację, czyli decyduje, na jakim poziomie fitnessu jesteście I stwierdza, że na przykład macie odpowiednie dokumenty, żeby być w naszym systemie zarejestrowani jako fitness instruktor. Wtedy fitness instruktor jest na poziomie EQF Level 3 i otrzymujecie takie potwierdzenie EQF Level 3 Fitness Instructor. Jeżeli natomiast złożycie dokumenty odpowiednie, że one pokazują nam, że jesteście personalnym trenerem, to oczywiście komisja akredytacyjna przychyla się do tego i przyznaje Wam EQF Level 4 Personal Trainer. Natomiast pod personal trenerem jest jeszcze taka akredytacja jak instruktor siłowni. Dla niektórych jest to zagadka, co to jest. Jest to instruktor, który pracuje w fitness klubie. Może wprowadzić daną osobę, pokazać sprzęty na siłowni, pokazać, jak się ćwiczy, wykazuje się dobrą techniką ćwiczeń, natomiast nie układa programów treningowych. I oczywiście, jeżeli ktoś ma już personal trenera, to automatycznie otrzymuje od nas również gym instruktora, dlatego że to wychodzi jedno z drugiego. Jeżeli ktoś umie ułożyć program treningowy, to na pewno umie też pokazać, jak używać sprzętów na siłowni. Także to jest taki pierwszy stopień kariery przed byciem personal trenerem, że należy być instruktorem siłowni, żeby pokazać nowym członkom siłowni, jak używać tej sali czy danych urządzeń, które znajdują się w siłowni. Instruktor fitness jest to instruktor, który uczy zajęć grupowych. Także tutaj mamy jako Polska bardzo, bardzo dobrą historię, dlatego że od wielu lat szczycimy się tym, że nasze kursy fitness instruktora są na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Więc do tej pory rejestrujemy bardzo dużo osób, które mają kursy pokończone jeszcze nie w placówkach akredytowanych, ale znamy te placówki z poprzednich lat. Także jeżeli ktoś ma stare dokumenty z fitness instruktora, to też prosimy, żeby się zarejestrować i komisja zweryfikuje, czy dostaniecie takie kwalifikacje. Pokażę Wam teraz moje konto, ja już jestem zarejestrowana i pokażę Wam, widzę tutaj jest osoba na przykład, która jest zarejestrowana, dostała też certyfikat, Monika Pacyńska. Także mam nadzieję, że się Monika nie obrazi. Wejdę najpierw na Moniki konto i zobaczycie, jak wygląda taki panel instruktora.
Tutaj Monika bardzo ładnie ma swoje zdjęcie, więc to też bardzo fajnie wpływa na poszukiwanie instruktora czy personalnego trenera przez osobę, która jest zupełnie z zewnątrz. I my jesteśmy właśnie po to, żeby pomóc takim zupełnie osobom, które no, nie znają się na fitnessie, żeby wiedziały, że dany instruktor czy dana osoba ma odpowiednie wykształcenie do tego, żeby prowadzić z daną osobą treningi. Więc zobaczcie, tutaj jest konto Moniki. To, jak wygląda wasz panel, to jest tylko zasługa wasza, czyli cokolwiek tutaj uzupełnicie, to będzie skutkowało tym, że będziecie bardziej rozpoznawalni i wasz panel będzie po prostu lepiej się prezentował na poziomie innych instruktorów. Zobaczcie, tutaj jest dane, że Monika Pacyńska jest tylko miasto Gdynia, także wiadomo, że jeżeli ktoś będzie szukał takiego trenera w Gdyni, to będzie mógł znaleźć. Krótki opis. Ten opis wstawiła Monika i oczywiście my nie wnikamy, co jest w tym opisie, nie redagujemy tego, także cokolwiek tam wstawicie, to jest wasza odpowiedzialność, że to jest zgodne z tym, co faktycznie osiągnęliście. Natomiast tutaj są kwalifikacje, które zostają przyznane przez nas. Czyli jak to się stało? Monika założyła konto, następnie, jeżeli założyła konto, pojawiła jej się zakładka akredytacja i tam w akredytacji wstawiła swoje główne dyplomy. I te główne dyplomy, na podstawie tych głównych dyplomów przyznaliśmy dla niej odpowiednie kwalifikacje. Więc tutaj możecie zobaczyć, że Monika jest fitness instruktorem, jest instruktorem siłowni, jest personalnym trenerem, jest również instruktorem pilatesa, jak i jest szkoleniowcem. Także już wiadomo, że ma szeroki wachlarz umiejętności i na pewno placówki szkoleniowe, które na przykład szukają szkoleniowców, mogą sobie zajrzeć na taką stronę, zobaczyć, jacy są szkoleniowcy, gdzie oni uczą, no i może akurat zaproponować pracę. Natomiast dla pracodawców jest to wspaniałe miejsce do poszukiwania też pracowników, dlatego że mogą spojrzeć, kto jest fitness instruktorem, kto jest trenerem, kto jest instruktorem pilatesu. Także bardzo łatwo też wyszukać osobę i sprawdzić, czy faktycznie te kwalifikacje ma potwierdzone, bo wiadomo, każdy wysyła CV. Na CV umieścić można bardzo dużo rzeczy. Mam nadzieję, że wszyscy umieszczają zgodnie z prawdą. Natomiast tutaj ta strona służy temu, żeby faktycznie potwierdzić, że to, co jest na CV, jest tutaj tą kwalifikacją potwierdzoną międzynarodowo.
Pokażę Wam teraz mój panel. Jeżeli już założycie sobie panel, mam nadzieję, że tam <laughs> nie mam aż takich top secret informacji, ale to jest mój panel i myślę, że ja się mogę z Wami podzielić. Słuchajcie, jeżeli macie swój panel i jeżeli już dostaniecie akredytację, to wtedy macie taki guzik do pobrania dyplomu. Tam, jeżeli wciśniecie ten guzik, to ściągnie się Wasz dyplom w PDF-ie, jest on w języku angielskim i wszystkie kwalifikacje, jakie macie, czyli tutaj moje akurat kwalifikacje, zostaną umieszczone na tym dyplomie. Jeżeli nie wiecie, jak załączyć dyplomy, to na Waszym profilu pojawia się taka zakładka akredytacja. Należy wtedy wejść na tą akredytację, wybrać, z jakich kwalifikacji zamieścicie dyplomy, dajmy na to z instruktora siłowni i personalnego trenera, wybrać plik i w tym pliku zamieszczamy wszystkie dyplomy. Nie trzeba pojedynczo umieszczać każdego dyplomu, wystarczy, że pojedynczo będziecie dokładać do tego, co tutaj się znajduje. Nie będę teraz zamieszczać, dlatego że jeżeli się zamieszcza, to pokazuje się wszystko, co macie w komputerze, więc tutaj nie będę oficjalnie pokazywać moich <laughs> zasobów komputera. I teraz tak, słuchajcie, to, że aplikujecie, fajnie, następnie do nas przychodzą zgłoszenia i do nas przychodzą dyplomy. I teraz co się dzieje? Komisja akredytacyjna zazwyczaj pracują codziennie, ale nieraz jest taki okres, że musimy zrobić coś innego, ważniejszego, ale zazwyczaj codziennie przeglądamy nowe zgłoszenia. Komisja akredytacyjna składa się z 3 osób, fitness profesjonalistów i oni dla zachęty są wybrani z pomiędzy członków, którzy należą do REPS. Także nie są to osoby z zewnątrz, tylko jesteśmy organizacją, która wspiera się członkami, którzy są zarejestrowani u nas. Więc komisja akredytacyjna przegląda dyplomy i na podstawie tych dyplomów przydziela bądź odrzuca akredytację. Jeżeli odrzuca akredytację, należy wtedy przejść do zakładki egzamin i aplikować o egzamin. O egzaminach powiem w moim trzecim wejściu, to jest moje pierwsze, później będzie drugie o placówkach szkoleniowych, a trzecie będzie właśnie o egzaminach. I jeżeli ktoś nie dostanie akredytacji, to niestety musi zdać egzamin. Taki egzamin, który jest stworzony dla wszystkich przyszłych członków.
I egzamin weryfikuje wiedzę teoretycznie z anatomii i ze znajomości zawodu. Czyli na przykład, jeżeli ktoś aplikuje o egzamin z personal trainera, to będzie to egzamin z anatomii i z personal trainingu. Natomiast jeżeli ktoś aplikuje o egzamin z fitness instruktora, to również będzie egzamin z anatomii, troszeczkę inny, i będą pytania również ze znajomości zawodu fitness instruktora. Także są dwie drogi, żeby się do nas dostać. Pierwsza to od razu jakby z urzędu dostaniecie akredytację, natomiast jeżeli wasza akredytacja zostanie odrzucona, to wtedy musicie przejść egzamin weryfikujący. I teraz chciałabym bardzo zachęcić, bo mówię, ten proces akurat do otrzymania akredytacji jest całkowicie bezpłatny, czyli zakładacie konto, umieszczacie dyplomy i dopiero po decyzji akredytacyjnej jest informacja. Są dwie informacje: albo otrzymałeś akredytację i wtedy zapraszamy Cię do naszego grona i członkostwo kosztuje 40 zł rocznie, także nie sądzę, że to jest wygórowana stawka i macie pełny panel do dyspozycji i wszyscy mogą Was wyszukać. Natomiast jeżeli Wasza akredytacja zostanie odrzucona, to wtedy musicie przejść egzamin. Egzamin jeszcze jest bezpłatny, także nie czarżujemy nikogo za egzamin, chcemy tylko i wyłącznie zweryfikować wiedzę. Także słuchajcie, wszystkie egzaminy, wszystkie standardy i dla szkół, i dla indywidualnych osób zostały stworzone przez kraje członkowskie ICREPS-a i akurat polskie ramy kwalifikacji zostały potwierdzone przez EOSE, czyli organizację, która jakby potwierdziła, że te standardy są na odpowiednim poziomie europejskim i światowym. Także nie stworzyliśmy sobie standardów jakby sami z rękawa, tylko przyjęliśmy z innych krajów, troszeczkę dostosowaliśmy to do rynku polskiego i podjęliśmy weryfikację tych standardów w European Observation, w European, przepraszam, <laughs> w European Observation Sport Education.
Także wszystko zostało potwierdzone, my też zostaliśmy sprawdzeni i to w przeciągu 2 lat. Mnóstwo było takich jakby papierkowych spraw z naszej strony, które musieliśmy uzupełnić, musieliśmy dać się poznać przez kraje członkowskie, żebyśmy przystąpili do ICREPS-a i dlatego nasz proces też jest trochę taki weryfikacyjny, dlatego że też chcemy mieć w gronie tylko i wyłącznie osoby, które chcą do nas przystąpić, które chcą być z nami, które chcą budować szeroko pojęty fitness w Polsce, no i oczywiście za granicą. Także dziękuję. Ja już <laughs> skończyłam dzisiaj o Repsie jakby pierwszą moją zapowiedź. Wychodzę już z Facebook Live, przestaję dzielić ekran.